Cześć wam, ja jestem Paveł. Kolejny odcinek Mass Effecta trójki. Grę uruchomiłem chyba 5 razy. Za każdym razem problem wyrzucało z gry. Mass Effect 3 przestał działać. Nie wiedziałem, o co chodzi. Musiałem wyłączyć taką funkcję Origin w grze. Rzeczywiście pomogło.
Commander, Admiral Hackett has requested your help with a Cerberus fighter base on Noveria.
Dobra, jasne. Myślę, że najpierw zobaczymy sobie jednak, co tam jest w kajucie, bo na ostatniej misji zdobyliśmy troszeczkę nowego ekwipunku. Nie. To nie to. Z hełmem coś było. Osłona, blablabla. Fajnie to wygląda. <clears throat> Wzmocnienie tarcz, ładowanie mocy, blablabla. Myślę, że to weźmiemy. Ewentualnie... O, maska pośmiertna. Czyli to tak wygląda. Będziemy wyglądać jak Kroganin. No to wygląda, jakby grał w jakąś grę, tak? Nie, no to dziwnie wygląda. Niech zostanie tak jest. Tułów. Mamy już tego więcej. Obrażenie od broni, obrażenie od mocy, generacja tarcz, czyli tutaj dajmy ostatni. Granatniki oczywiście, znaczy tfu, granaty. Strzały w głowę i tak dalej. No dobra, będzie ładnie wyglądało. A tu coś, jaka zmiana? Obrażenia w walce wręcz. Ładnie wygląda, ale niestety całkowicie nieprzydatne. Obrażenia od broni. Ale nie, też musimy mieć troszeczkę zdrowia. I to byłoby na tyle. Reszta mi jak najbardziej pasuje. Udamy się teraz na Centrum Informacji Bojowych. Główny mechanik chce ze mną porozmawiać? Aha. Coś tam się dzieje, tak? Maszynownia, proszę bardzo. <clears throat> Zobaczymy, co się dzieje. Możliwe, że coś się zepsuło.
Commander, I've identified a problem with our engines. A core overload could cause a plasma vent within the engineering compartment. EDI and I have been brainstorming and comparing notes. I'm confident we can make the system safer. We just need a GX-12 thermal pipe.
No to super.
Unfortunately, we're cut off from Alliance supply chains. Could you keep an eye out for one the next time you're on the Citadel, Commander?
Cytadeli?
I've got the specs right here.
Dobra.
I'll look for one next time we go to the Citadel.
Thanks, Commander.
Dobra. Czyli jak będziemy na Cytadeli przy okazji kupić rurę termiczną GX-12. Myślę, że nie będzie to problemem. Mamy spory zapas Generał Hackett? A, nie mam czasu. Niestety. Działanie Cerberusa. Musimy je zbadać. Zobaczmy, co tam się dzieje. Garrus, Liara. No, tym razem Eddie. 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 I oczywiście Liara.
Shepard, Cerberus is landing forces away from the Tuchanka battlefields. Their target seems to be an ancient ground-to-space cannon facility that hasn't been used since the Krogan rebellions. The site has no obvious military advantage, and the Krogan are spread too thin to deal with it.
Do we know what Cerberus is up to?
No, but we do know that Cerberus doesn't act without a plan. Get in there and stop them. Find out what they're up to while you're at it.
We'll get it done.
See to it. Hackett out.
Spore działo.
Get on it.
Dobra.
All right.
Ładujemy. Ładujemy.
Let's find the control room for those cannons. Kill anything in our way.
Right behind you, Shepard.
To jest, o ile się nie mylę, kolejna mapka dostępna w trybie multiplayer. Bardzo ciekawa. A, od tyłu można. Spróbujemy. Ha, ha. Co jest? Ktoś do mnie strzela. Bez przerwy.
Keep track of it, Lieutenant.
Sporo ich tam jest.
Control center secure.
Dobra.
Then I think it's time to test this cannon.
O, jaki sprzęt tam jest. Trzeba będzie pozbierać. Jakieś rękawice. Amunicja, okej. Tu już nic nie ma. Coś tam konfigurujemy oczywiście.
They cut power to the console.
You'll need to get the power back on. Let's move.
They're shuttling in reinforcements, fortifying their position.
Czyli tam, dobra. Hu, hu, hu. Snajperzy. What the? Co jest? Skąd jest? Wyłaź. No. Okej.
I've rerouted the power to the main console. Heading back now.
Teraz wracamy z powrotem do konsoli. Znowu tam się odrodzili, super. No to jeszcze kilku tylko.
Not the kind of Krogan relic I expected to find.
Co teraz? Gdzie teraz? A, tutaj. No przecież wiedziałem.
Cannon control restored. Targeting enabled. Coordinates, Lieutenant. Firing!
You did it!
All right.
Oczywiście.
Good work, everyone.
A, koniec misji. Szybka misja. Szybki szpil. Okej.
Shepard, with those Krogan cannons operational, Cerberus has actually given us the advantage in that system. The enemy's pulling back, but we think they'll try to seize the facility again.
Seems likely.
I'm sending an Alliance team to keep it secure. They've got a foothold in a strong defensive position, thanks to you.
Glad to hear it.
Good work, Commander. Hackett out.
Hack that. Hack that. Dobra, to walniemy sobie jeszcze jakąś inną misję. 10 tysięcy od przymierza. Ładnie. Ciśnij, Shepard, ciśnij.
So, Reapers don't have colonies. You can't own them or you're bombing what's left of your own planet. They made their own soldiers. Commander, you've got a new message at your private terminal.
Jaka wiadomość. Niesłuszna decyzja. Okej. Kroganie powstaną ponownie. Okej, wspaniała robota, bla, bla, bla. Super, też się cieszę. W takim razie jedziemy dalej. A, skończyliśmy. Zobaczmy, co dalej. Skok przez przekaźnik. Teraz tak, Cytadela spotka się z salariańskim członkiem Rady. Porwania Cerberusa. Baza myśliwców Cerberusa. A tak to już nic. Jeszcze tutaj coś jest. Zbadaj sprawę zaginionych zwiadowców. To są chyba zadania główne, a tu mamy misje jakieś poboczne. Też mogą być ciekawe. Porwania i baza myśliwców. Zobaczmy bazę myśliwców.
Zobaczmy, co to tutaj będzie. No to tym razem myślę, że EDI i Garrus. Jakoś do Jamesa nie mam zaufania. Mało posłuszny jest.
Commander, the enemy has a strategic advantage in this sector thanks to the fighter squadron facility you're about to attack. We want to seize it, but their air defenses are too strong for a frontal assault. Losses would be too cost prohibitive.
How do you want me to handle this?
Go in the back, bring down their defenses so we can send in the troops. Good luck, Commander.
I have visual contact. There's a small platform above the main landing pad. I can drop you there, but it's got to be now.
Let's do it.
Let's do it. O! Kolejna mapka z trybu multiplayer. Przynajmniej kiedyś była. Nie wiem, czy dalej jest. Będę musiał to kiedyś sprawdzić.
Commander, you'll have to find the command center to take down their defenses.
Keep an eye out for the command center.
A, u góry są. Podejrzewam, że też to będzie szybka misja. Oczyść obszar, tak? To jest nasz. Zobaczmy, coś tam jest. Nic. Pójdziemy tutaj.
Looks like we found the control center.
Yes.
Damn it. This'll take a while.
Commander, you've got enemies inbound and we can't wait. Someone's got to get those defenses down ASAP.
Nie, niech EDI to zrobi. Może szybciej będzie.
EDI, front and center.
As you command.
Be ready, Commander. You're gonna get swarmed.
W końcu jest komputerem, tak?
Commander, I've been flushed from cover. Retreating to minimum safe distance.
No problem, Cortez. Get out of there.
We'll wait for your all clear, then relay to the strike force.
Warning, warning. Security breach. Initiating lockdown failsafe.
Threat communications are no longer possible, Shepard.
Bring down their defenses.
Co jest?
We'll worry about that later.
Na zmianę wchodzą.
System deactivation prioritized. Awaiting shutdown command.
Shepard, it appears that shutdown requires a synchronous command.
O.
Defense system deactivated. General Order 7/7 triggered.
Dobra.
Establish contingency defenses.
Zobaczmy, czy coś tu jeszcze jest.
Going manual.
Mamy znowu czyścić lądowisko, czyli za chwilę będziemy prawdopodobnie wyruszać.
That's where we need to go.
Kwestia jest tylko taka, że możliwe, że znajdziemy po prostu jakieś ciekawe jeszcze rzeczy tutaj. Warto zbadać tutaj ten obiekt. Może coś tu jeszcze się chowa. Jakieś fundusze będą. Ktoś mi tu strzela. Niewielka ta mapka jest, naprawdę niewielka. Ale miło się na nie grało.
Cortez, I read you. Come in.
There you are, Commander. Had to get through the interference. Area clear, signaling the strike force. Wait, scan's picking up something coming your way.
Coś leci?
Proximity alert. Deploying armed response.
An Atlas, terrific!
Give it everything you've got.
Atlas? O kurczę. No.
Now the deck is clear, Shepard.
Anyone wounded?
Just the usual minor flesh wound.
Okej.
Scan's clear, Commander. Strike inbound and will soon patrol the station.
Copy that, Lieutenant.
Coming in to pick you up.
Okej, no to po kolejnej misji.
This was a major victory, Commander, a crippling blow to Cerberus operations in this sector. Now all we have to do is maintain control of the facility.
Cerberus won't make that easy.
And we won't make it easy on them. Thanks to you, we can use their own defenses against them. Tell your team they did good, Commander. You should be proud.
Thank you, sir.
That's all. Hackett out.
Dobra. No to jeszcze jedna misja. Zobaczmy tutaj. Terminal wojenny. Mamy już prawie minimum spełnione. Ale będziemy pro. I nie spełnimy minimum, tylko spełnimy znacznie więcej. Po to, żeby zrobić większość misji, tak?
We can
Większość zadań.
break rank right now. War makes people stupid.
Okej. Opuść tutaj. Zobaczmy, co nam się kryje. Za kolejna misja. To są znowu główne. Weźmiemy sobie krótszą. Porwania Cerberusa. Zobaczymy, kogo i dlaczego porywają. A ja tu gdzieś dalej.
Cerberus strike squads have infiltrated one of the major cities on Benning. Initial reports indicated they were recruiting civilians, but further investigations suggested that people are being taken against their will.
For what purpose?
Unknown. We sent a recon team to investigate, and the Cerberus squads reacted by targeting civilians and public facilities. Officially, Cerberus is denying responsibility and condemning the action. They're either lying, or we're dealing with a rogue faction.
And innocents are caught in their crosshairs.
Exactly. Secure the area so we can establish a rescue lifeline to the rest of the city.
Approaching the drop point, Commander.
Copy that, Lieutenant.
The people down there are counting on you, Commander. Hackett out.
Fielding an avalanche of civilian SOS requests, Commander.
To już wiem, skąd te mapy są na tryb rozgrywki sieciowej, wieloosobowej.
Street. Cerberus forces are pinning them down.
To była jedna z moich ulubionych map
On my way. Keep me updated.
co do trybu sieciowego.
Roger that. Diversion is working, Commander. Civilians are on the move.
Coś tu do zebrania jest? Nie, nic. Nasz? Nie nasz? Nasz. Skąd on się wziął? A! Po prostu.
First streets are clear. Hold on, Commander.
What is it, Lieutenant?
I'm tracking civilians fleeing the city with Cerberus troops right behind.
Where are they?
Updating your nav point. You can intercept them there.
We'll do more than that.
No, gdzie są? Tam są, tak? Dobra. Już lecimy pomóc. Ale to chyba tędy było. O.
If we die,
Try to stay calm.
what should we do?
Just stay down.
Commander, more Cerberus troops are heading your way. If you can hold the line there, it'll give the civilians time to escape.
You heard him. We hold here.
Ale przed granatem ich nie uchronię. Skąd oni strzelają? A, stąd. Dobra, już widzę. Idziemy tędy wobec tego. Chociaż nie, tu mamy coś jeszcze. Trochę amunicji. Zawsze się przyda.
Aha, oni cały czas się przemieszczają, okej. Przydałoby się więcej amunicji. No, wystaw łupek. Wystaw go. Co to tam jest?
You're clear. Go!
Dobra.
No hostiles detected in the immediate area, Commander. Reinforcements are moving in to secure the evac route.
Good work, everyone.
I'll pick you up at the LZ, Commander.
We're getting reports of continuing strikes against other cities on Benning.
Cerberus still denying responsibility?
Yes, and for once we're inclined to believe them. Gunning down innocent humans isn't their usual MO. Either way, the civilians down there have a chance now. We're solidifying a foothold and getting people out, then we'll move to liberating the rest of the planet.
I hope we can say the same for Earth.
One day, Commander. For now, we've got our work cut out for us. Carry on.
To dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.